No, czekali my, czekali i się doczekali. Paczka dosyć duża, więc problem, aby to wszystko mieściło się w kadrze. No i mamy słynną ruską babę, tak? Pudełko w pudełku. Jak wiecie, po tytule była zbiórka, jest i zakup. No i nasz, w sumie nasz, bo dorzuciliście się bardzo do tego zakupu, nasz zasilacz. Kabelek USB dosyć marnej jakości kabelki. No generalnie musicie pamiętać, jeszcze sieciowy, że ten wynalazek kosztował tylko 300 tam chyba 70, aktualnie w promocji. Jeszcze będzie dziś filmik taki króciutki, a po jakimś tam czasie gwarancja, a po jakimś tam czasie więcej o nim powiem, czy obsługa wygodna, niewygodna, bo parametry to już przebadał Górecki, więc nie ma sensu, abym to robił ponownie. To tyle. Zapraszam na kolejne filmy i kolejne zrzutki. Do usłyszenia.